Ho, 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 wesołych świąt!
Ja pieprzę.
Podano do stołu.
W ogóle co my robimy?
Co my robimy? My składamy komputer, żeby zagrać na Minecraft.
A po co? Proste. Ale to ślicznie zapakowane jest. Obudowa!
To jest obudowa. Ta obudowa kosztowała nas około 50 zł chyba.
Budżet 50 zł już mamy.
Tyle jest tutaj rzeczy. Musimy wszystko powkładać do środka.
Ale bieda!
Musimy wszystko powkładać do środka, pamiętaj.
Płyta główna.
Do tego już nam się przyda trochę więcej rzeczy. Otwieramy.
Czemu to jest...
Zaraz będzie lepsze!
O kuźwa, papier toaletowy. Dobra, i mamy płytę główną, już chyba z radiatorem.
Płyta główna już jest od razu z procesorem zamontowana.
No, właśnie. Ile to kosztowało?
29,90, o ile dobrze patrzę.
29. O, wow. Wkładamy płytę. Ciekawe, czy pasuje.
Ty już w sumie możesz iść po tamtą, tą dużą, tą kwadratową.
Ciekawe, co mamy w tej paczuszce. Zasilacz.
To jest CD. To powiedziałem ci, żebyś tą paczkę odpakował.
Ale śliczny. Jezus, ile folii bąbelkowej. O! Co to? Jeśli przedmiot w paczce jest uszkodzony mechanicznie, należy wypełnić z kurierem doręczającym. Aktywacja systemu Windows?
Co to jest?
A. Nabywca. Adres. Razem do zapłaty 36 zł.
Tak, czyli to kosztowało 36 zł.
DDR 2 2 giga.
Mamy tutaj nawet pokolorowane te gniazdka, więc możemy rajda zrobić ładnego.
Ale mamy tylko jedno. O, mamy dwa!
Mamy dwa ramy. Może ty chcesz... Albo...
Kuźwa, stary, prawie żeś złamał.
O kurde, bo ja tą drugą... Cyk, cyk.
No czekaj. Trzeba usunąć najpierw śmieć, co ty robisz. Najpierw śmieci trzeba usunąć.
Ja przenoszę monitor.
Hej. Ile to kosztowało?
Dobra, to...
W sumie wszystko.
W sumie te dwa kosztowały chyba 50 zł. Na pewno wiem, że monitor kosztował 15. Brat, przecież to po prostu można...
No, patrz jak się męczy, patrz jak się męczy. Stary nie, <laughs> może lepiej nie.
Brat! Brat! Odpakowuj z tą pasją! Mamy zasilacz. Zasilacz.
Pokaż zasilacz, jak to wygląda ślicznie. Kręci się.
Patrz go dosłownie rozkręcił.
Czy to jest
To jest dysk.
dysk HDD?
Wiesz, co to jest? To jest dysk z drugiej ręki.
The Grinch got a wonderful, awful idea.